Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w sobotę piętnastego lutego. Dzisiaj mamy błogosławionego Michała Sopoćko, prezbitera, oraz świętego Zygfryda, biskupa. Dzisiaj obchodzimy Dzień Singla oraz Światowy Dzień Hipopotama. Adam Szustak pisze tak. Pan Bóg przez różne przeciwności wyposaża nas w wytrwałość. On pragnie uzbroić nas w mocne cechy, które pomogą przetrwać każdy ucisk. Tym właśnie jest prawdziwa obfitość. Nie błogość i sielskość, ale doświadczenie w pełni człowieczeństwa. Zapraszam teraz na Ewangelię według świętego Marka. Gdy znowu zebrał się wielki tłum i nie mieli co jeść, Jezus przywołał uczniów i rzekł im: Żal mi tego ludu. Przecież już trzy dni nie odstępują mnie i nie mają co jeść. Lecz jeśli puszczę ich do domu głodnych, w drodze opadną z sił, bo niektórzy z nich przybyli z daleka. Uczniowie odpowiedzieli: Jak tu na pustkowiu nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: Ile macie chlebów? Odpowiedzieli: Siedem. I kazał ludowi usiąść na ziemi. Wziął siedem chlebów, odmówił modlitwę dziękczynną, połamał i dawał swoim uczniom, aby je rozdawali. I rozdali ludowi. Mieli też kilka rybek. Odmówił nad nimi modlitwę uwielbienia i polecił je również rozdać. Najedli się dosyta, a resztek, które pozostały, zebrano siedem koszy. Było tam prawie cztery tysiące ludzi. Potem ich odesłał, a sam wsiadł z uczniami do łodzi i popłynął w okolice Dalmanuty. Rozmnożenie chleba jest znakiem Bożej troski o swój lud, wrażliwości Jezusa na ludzkie niedostatki i potrzeby oraz stanowi zapowiedź najwspanialszego chleba, który będzie Eucharystia. Liczba siedem sugeruje jeszcze inny wymiar. Siódmego dnia Bóg odpoczął, dopełniając tym dzieło stworzenia. Siedem dni tygodnia stanowi całość. Ale to człowiek potrzebuje siódmego dnia, nie Bóg. Człowiek potrzebuje dnia całkowicie poświęconego Bogu, aby sześć dni mogło owocować dostatkiem chleba. Ewangelia rozmnożenia chleba demaskuje naszą niewiarę, że Bóg troszczy się o nasze codzienne potrzeby. Spraw, Ojcze, abym nie wątpił, że każdy chleb zaspokajający moje potrzeby pochodzi od Ciebie. Daj mi gorliwość w uwielbieniu Ciebie za ten dar, zwłaszcza siódmego dnia. Amen.